Dobra sytuacja dla mnie wyszła, ponieważ mam odwołany ten drugi kurs na odbiór. Więc ja nie będę z tego tytułu narzekał, absolutnie. Więc tylko zadzwoniłem, bo chciałem dokumenty na wyjazd, ale tych dokumentów nie było, więc zadzwoniłem na planowanie z zapytaniem o te dokumenty. No ale oczywiście odgórnie powiedzieli, że tego odbioru nie ma, jest odwołany, bynajmniej mój, bo akurat trzy lufy e, idą na ten odbiór. No akurat moja jest odwołana, więc jak najbardziej wszystko gra. Ustawiłem się od razu szybciutko na myjnie w kolejkę, a że tylko jedna długa lufa przede mną i będę wjeżdżał ja. Ósma dziewięć, więc w sumie można powiedzieć, że teoretycznie jestem po pracy, więc tylko aby umyć auto i można zmykać do domku. I na dziś to wszystko by było. Także co tu narzekać w dzisiejszym dniu? Wszystko gra. Ja by umyć autko i można lecieć do domku. Także miłego dzionka wszystkim życzę i do zobaczenia i do usłyszenia jutro.